No cóż, przydałby się chyba wreszcie jakiś rajd bez problemów, oby to ten rzeszowski.
No, mam nadzieję, że to będzie przełomowy dla mnie rajd. Biorąc pod uwagę na wcześniejsze moje występy w rajdzie rzeszowskim, zawsze byłem usatysfakcjonowany. Jestem bardzo optymistycznie nastawiony do tego stopnia, że dzisiaj odpuściliśmy sobie testowy po to, żeby poczuć tego głodu rajdowego. Testowaliśmy auto wcześniej, poustawiałem, jestem zadowolony, mam nadzieję, że jutro będę miał równie pogodną minę i nastrój jak dzisiaj.
Rozumiem w takim razie, że czujesz się pewnie przed tą rywalizacją.
Czuję się pewnie. Tak naprawdę zrobiliśmy dobry opis. Mam nadzieję, jestem przekonany, że samochód jest przygotowany dobrze. No i nic, tylko jechać, bo mam nadzieję, że jeżeli będę jechał swoim tempem, czasy będą satysfakcjonujące. Tak naprawdę ja nie mam nic do stracenia. To teraz moi konkurenci muszą patrzeć na to, co się dzieje z tyłu, bo ja będę robił wszystko, żeby być z przodu.